Witajcie ludzie z powrotem przy Zagrajmy w Wiedźmin Powrót Białego Wilka. Jesteśmy tutaj w Nowym Narakocie i prześpimy się najlepiej. Tak. Prześpimy się dzisiaj, zabierzemy się za zadanie z wilkołakiem, ludzie. Znowu po tygodniowej przerwie, która była spowodowana tym razem moją chorobą, nie byłem w stanie do nagrywania, chyba że chcielibyście znosić strasznie zmutowany głos mój, który brzmiałby, no nie wiem jak co, jak Pikachu, nie wiem. Obojętnie, w każdym razie dzisiaj zabieramy się za zadanie poboczne. Jak mówiłem poprzednio, Vincent. Spróbujemy oczarować Vincenta albo spróbujemy jakoś pomóc mu w inny sposób.
Hej tam!
W każdym razie Piękna i Bestia jest naszym dzisiejszym zadaniem. Jedno z fajniejszych zadań w tej grze, moim zdaniem. I zbliżamy się powoli, muszę powiedzieć, do końca tego rozdziału. Bo mamy jeszcze jedno zadanie poboczne, które muszę zrobić, czyli właśnie Piękna i Bestia, a poza tym możemy ruszać z główną fabułą, którą już prawie dokończyliśmy jak na ten rozdział.
Co oni knują?
Więc długo to na pewno nie potrwa. To co musimy teraz jeszcze zrobić. Ta brama do Wiedźmy Klasztornej. Nie musimy z daleko, znaczy nie musimy nic zaznaczać, bo już jest zaznaczone.
Spać mi się chce.
No to idź spać, albo trzeba było nocy nie balować, co nie? To byłoby lepiej. A ten znowu się popisuje, jak zwykle. Jesteśmy w cyrku, a nie w zimie handlowej. Króla Foltesta nie ma i każdy myśli, że może robić co chce. No cóż, takie życie, prawda? Takie życie. Tak się zastanawiam, ile jeszcze musimy w ogóle zrobić. Tego nie jest dużo, jak już powiedziałem. Jeżeli chodzi o zadania główne, to musimy jeszcze spotkać się z Radowidem. Chyba coś takiego było. Tak, musimy spotkać się z Radowidem oraz jak to było? Musimy sprzymierzyć się albo z Zygfrydem, albo z Jebinem, żeby pomógł nam w naszym... w odkryciu kryjówki salamandry, czy coś takiego to było. Już dokładnie nie pamiętam, ale w każdym razie, czy ja dałem... Tak właśnie mi się przypomniało, czy ja dałem Triss jej pierścionek? Nie. Nie dałem pierścionka Triss. Dlaczego nie? E? Dlaczego jej tego nie dałem? Chociaż czekajcie.
Jednak elfy zdecydowanie najgorsze.
Później się okaże, że...
Nienawidzę tych szpiczastouchych, odkąd mi córkę. Ech, napijmy się.
Napijmy się. Ja też za bardzo elfów nie lubię, ale dobra, <laughs> spokojnie. W każdym razie to mnie teraz zaciekawiło ten dialog. Chciałem zobaczyć tutaj dziennik postacie. Triss, gdzie jest Triss? Triss, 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 Triss Merigold. Mamy jedną kartę, a powinniśmy mieć dwie. Chyba to nagrywałem, chyba nagrywałem to. Chyba nagrałem to, że kiedy dawałem jej pierścionek, ale jakoś chyba nie zapisałem. A jeżeli tego nie nagrywałem, to nagram to jeszcze raz, no cóż.
Pogoda się popsuła.
Problemu w tym nie ma. A może wydaje mi się, że... Chętne uda? <laughs> No tak. Już jest wszystko zaznaczone same z siebie, to jest dobre. Pewnie dlatego, że zaznaczyłem questa. No dobra.
Chętne uda, nawet nie zauważyłem, że ten burdel tak się nazywa. To jest to fajne. Fajna nazwa, mi się podoba. To już jest coś takiego, że muszę powiedzieć zajebiście. Tak ogólnie też mam dużo kasy, 6000 już.
Wszystko z boku.
Całkiem dobrze idzie jak na razie, a... O, biedni, biedni bezdomni. Carmen, no co ty nie powiesz?
Witaj, Wiedźminie. Wróciłeś z bagien szczęśliwie.
Hierofant poradził mi, jak usunąć likantropię. Muszę jednak wiedzieć, kim jest twój ukochany.
Nic z tego. Nie zdradzę ci tożsamości mojego ukochanego. Wolę już, żeby był wilkołakiem.
Przestań, Carmen. Wiem już, że to Vincent.
Błagam, nie rób mu krzywdy.
Spróbujemy mu pomóc. Słuchaj mnie uważnie.
Tak?
Rozmawiałem z Hierofantem o przypadłości Vincenta.
O!
Druid poradził, żebyś utkała koszulę z blekotu. Gdy Vincent nałoży ją na noc, zostanie odczarowany.
Tak zrobię.
Poczekaj tutaj. Zdobędę dla ciebie liście blekotu.
Będę czekać.
Czy ja tych liści przypadkiem już nie mam?
Paskudna pogoda.
Ty. W każdym razie okej, zobaczmy. Spróbuję z nią pogadać.
Tak?
Nie.
Bywaj.
Blekot. Blekot. Czy ja muszę iść teraz na bagna specjalnie? Wątpię, to ja może pójdę i kupię te listki, co? To może je kupię. Mam nadzieję, że zielarz będzie je miał. Blekot. Albo się okaże, że ja jeszcze mam trochę i będę musiał kupić trochę mniej. Na bagna na pewno nie będę leciał teraz specjalnie tylko po to, żeby zebrać parę kwiatków. O nie, o nie. Dlaczego ja wcześniej o tym nie pomyślałem? Kiedy byłem na bagnach. Nie wiem, nie wiem, ale Zoltan, cześć. Zielarz, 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 zielarz. Gdzie tutaj był zielarz? A, to była zielarka. Zielarka.
O co
Ta. Blekot mi potrzebny. Oby miała, ta, te, ty. Bardzo mi pomagasz, kobieto, bardzo mi pomagasz. Niczym. Niczym. Dlaczego nie masz blekotu, ty? Ty głupia. Dlaczego ona nie ma blekotu? Ja mam trochę blekotu. Bo. Mam Feyenoord, ale nie mam blekotu. Shit. Shit, shit, shit. Co teraz mam zrobić? Może pójdę sobie do domu? A może nie. Blekot rośnie na bagnach, co? Dobra. Chyba że teraz się okaże, że nie wiem, jak wygląda. Dobra, spróbujemy. Pójdziemy tak teraz... Nie tędy. <laughs> Do Kalksteina. Teleportujemy się do Kalksteina, bym powiedział. I wtedy wszystko będzie dobrze. Jeżeli teleportujemy się do Kalksteina, wszystko pójdzie już, mam nadzieję, dobrze. Pozbieramy parę listków i będzie spoko. I będzie dobrze. To może jeszcze z Kalksteinem pogadam na temat, na który i tak chciałem z nim gadać. Być może się to uda, a być może nie. To jest właśnie taka sprawa, musimy to sprawdzić.
A ten teleport zawsze się rozpierdziela. Pewnie to takie ukrycie, żeby nikt nie wiedział, że można się teleportować na bagna. Że wszyscy myśleli, że jest zepsuty. Takie ciekawe, to jest Kalkstein jest geniuszem. Lubię Kalksteina. Mówiłem już, że lubię Kalksteina? Chyba tak, chyba już wiele i wystarczająco razy mówiłem to. Wieża maga!
Tak?
Potrafiłbyś przyrządzić eliksir, który zlikwiduje klątwę likantropii?
Sam nie wiem. Nigdy nie próbowałem. Zrobiłem kiedyś magiczny napój dla damy zamienionej w sokoła, ale nie wiem, czy poskutkował.
Potrzebuję eliksiru dla wilkołaka. Ukochany pewnej młodej kobiety. Co się będę rozwodził, sam wiesz, jak to bywa.
Normalnie odmówiłbym, ale tyle ci zawdzięczam. Chwilę potrwa przeliczenie proporcji składników. Na szczęście aparaturę i komponenty mam na miejscu. Wpadnij później, zgoda?
Spoko, ale czekaj.
Jestem zajęty. Przyjdź później.
Ech. Czy może u niego mogę kupić te liście?
Muszę jeszcze raz przemyśleć tę...
Teraz się okaże, że tutaj w ogóle nie rosną. Coś mi się wydaje, że Kalkstein mógłby je sprzedawać. Dlatego chciałem jeszcze z nim pogadać na ten temat. Zwłoki Rolanda. Dwugrot zmiejka, zmiejka, zmiejka. Blekot! A więc tak wygląda Blekot. Tak wygląda Blekot. Potrzebuję 5, prawda? Potrzebuję 5 takich gównianych roślinek. No to pobiegam sobie tutaj trochę i poszukam. Dlaczego ja wcześniej tego nie zebrałem? Pokaż no. Tak wygląda liść blekotu. Dwugrot, dwugrot. No i to jest naprawdę chyba roślina bardzo rzadkiego występu. Jakoś nigdzie jej nie widzę. I raz ją zobaczyłem i teraz nigdzie. Może Scoia'tael będą mieli trochę. Ach, nie. Idę sobie. Mam pomysł, mam pomysł. Może teraz wejdę. Może teraz wejdę i spróbuję pogadać z naszym Kalksteinem. Może on sprzeda trochę tych roślinek. A jak nie, to będę wchodził i wychodził, aż mi się tutaj zgeneruje więcej tych roślinek. Przebiegnę tutaj na wszelki wypadek jeszcze, może tutaj rośnie jeszcze więcej. Blekotu. Jeżeli nie znajdziemy tego, to Hierofant powinien mieć. Albo Druid powinien mieć przynajmniej trochę tych listków. No to jeszcze sprawdzimy, ludzie. Jest wiele sposobów, na jaki moglibyśmy chyba zdobyć te roślinki. Oprócz biegania możemy kupić je chyba wszędzie, oprócz zielarki.
Tak?
Tu.
Nie, on nie ma blekotu, to jest trochę głupie, ale dobra. Co powiesz na koszulę?
Tak?
Znaczy, na eliksir, co ja gadam.
Przygotowałeś już eliksir?
Jest gotowy, ale nie gwarantuję poprawnego działania. Młoda dama musi go podać na własne ryzyko. Aby mieszanina zadziałała, nasza dziewica musi jeszcze uronić do niej łzę.
Moment, nie było mowy o żadnej dziewicy.
Jak to? Mówiłeś o młodej pannie i odniosłem wrażenie, że ona i zarażony likantropią nie są jeszcze związani ślubem.
Kalkstein, wyszedłbyś czasem z laboratorium. W jakim świecie ty żyjesz? Gdzie ja znajdę dziewicę?
Też mi coś. Łza dziewicy jest nieodzowna. Życzę powodzenia.
Ech, Carmen chyba dziewictwo straciła już <laughs> lata temu. Zanim zaczęła pracę, co? <laughs> Okej, spokojnie. Dziewicę znajdziemy prawdopodobnie w klasztorze. To nie powinno być trudne. W klasztorze znajdziemy wystarczająco dziewic zapewne. Chyba że Jack Sparrow tam już nas uprzedził. Jak to było w czwartej części. Ech, Jack, Jack. Nasz stary dobry Jack. Oby wrócił niedługo do zdrowia. Nasz kochany Johnny Depp. W każdym razie <laughs> musimy teraz poszukać, dobra. Sobie trochę pobiegamy. Trochę to może potrwać, ale dobra. Nie ma problemu. Dam, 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 da, da, dam, dam. Biały Fejnowet. Dwugrot. Mój Boże, tyle tego gunwa tutaj jest. Ale chyba poszedłem nie tą drogą, co to moim kolejnym planem byłoby odwiedzić... Moim kolejnym planem byłoby teraz odwiedzić druidów. Druidzi powinni mieć wystarczająco tego. To jest moja jedyna szansa. Jeżeli nie będą mieli, to bełkotu będę musiał trochę pobiegać tutaj bardziej i się zastanawiać. Ognisko, ognisko. What? Czy mam dobry miecz? Nie, nie mam dobrego miecza. No ale dobra. Możemy to zignorować w tej chwili. I załatwmy tych gnojków. Ej! Parę dni nie grałem i znowu się gra zaczęła pierdzielić. Znaczy, znowu się odzwyczaiła trochę ode mnie i się zacina. Zapomniała gra, że ze mną takich numerów nie ma, bo wtedy w ryj jest. No chyba niedługo gra się znowu przyzwyczai. Będzie musiała, bo inaczej będzie po ptakach. Tak, będzie po ptakach. Dwugrot, ognisko, mle. Tutaj raczej nic nie znajdę.
Tu jest wszędzie Fejnałet, Dwugrot oraz nic ciekawego tutaj poza tym nie ma. No cóż, no cóż. Tak wygląda życie, prawda? Dobra. To pójdziemy sobie teraz w bok. Tak, pójdziemy teraz w prawo. Chyba że idzie się w lewo. Tu, gaj druidów. To chyba idę teraz w dobrym kierunku. No mówiłem, że w prawo. Spadaj, padalcu! Co za typek, co za typek. Dostanie kiedyś mordę. Kiedyś mu się jeszcze dostanie, co on już nie żyje, co ja gadam, on już to... Blekot! Czy ja cały czas mówiłem bełkot? Jak to blekot? 2. 3. Aha, dwa blekoty były tutaj. To może jeszcze trochę poszukamy dalej. Może znajdziemy ewentualnie trochę blekotu. To są wszędzie teraz wiwerny, nie? I to jeszcze królewskie. Nie chcę się znowu zabijać wiwern. Przecież one też chcą żyć, prawda? Chyba że chcą umierać, to wtedy nie za bardzo chce im się żyć, ale... Ale teraz chce im się chyba żyć. Blekot. Przygody! Z Indiana Jonesem i łowy na Blekota. Oh yeah. To trochę sobie połowimy tego bełkotu. Tam, tam, ej. Jop. Czego się nie robi dla Vincenta, prawda? Ale tak zawsze jest, ludzie. Że w grach RPG to właśnie głównie zadania poboczne dłuższy czas gry zajmują. A fabuła główna to często można przejść w parę godzin. A reszta to zadania poboczne właśnie zawsze tak jest. To nic nadzwyczajnego, panie i panowie. Nie ma się co dziwić, dlaczego zaatakowałem tu nagle wiwernę. O, to trochę się udupiłem. Trochę się udupiłem. Nie powinienem tego robić. Dobra, to do gaju druidów. Biegiem! Szybko! Szybko! Po co ja w ogóle zaatakowałem? To ja nie wiem. Nie mam nic na swoją obronę. Nic, nic, nic. Tutaj znowu Blekot. Blekot, Blekot, Blekot. Tutaj mam nadzieję... Ej, to będzie ostatni chyba. To będzie ostatni i będę mógł wracać. Mogę zanieść liście Carmen. Czyli teraz <laughs> wracamy do Kalksteina, tą samą drogą, którą przyszliśmy, co? Tu. Tu. No. Tą samą drogą, co przyszliśmy, tutaj wracamy. No i jeszcze możemy wtedy wpaść przy okazji do klasztoru. I wziąć łzę dziewicy. Oby Jack Sparrow nas nie uprzedził. Mam nadzieję, że nas nie uprzedził. O, tutaj cała wojna, patrzcie, to śmiesznie się, fajnie zawsze patrzeć, jak te kikimory walczą sobie tutaj ze stworkami.
Normalnie bitwa jak Władcy Pierścieni. Bitwa o Helmowy Jar, prawda? Tak. A tutaj wilki. Nom, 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 też chcemy się przyłączyć i nagle zobaczyły białego wilka i hej, przyjacielu! Ale dajmy sobie spokój z tymi szczerymi zabawami. My się nie będziemy bawili teraz, nie będziemy tańczyli z wilkami, nie, nie dzisiaj, nie w tym odcinku, ludzie, nie dzisiaj. 12, 20 minuta odcinka zaraz minie. Mógłbym w sumie kończyć, ale ten odcinek będzie trochę dłuższy. Tem, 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 tem. Myślę, że około 25-minutowy, pół godziny, tak jak zwykle. Jak te takie dłuższe, specjalne odcinki, czyli prawie co drugi odcinek. Bywają. Tyle zwykle trwają. No ale nieźle, udało nam się załatwić prawie w tym odcinku dwie sprawy, dwa sposoby na uratowanie Vincenta. Jeżeli jedna nie zadziała, to mam drugą, ale był chyba jeszcze trzeci sposób, tylko nie pamiętam, jaki to był. Chyba było coś podobnego jak ze strzygą. Spędzić całą noc ze strzygą i wtedy wszystko będzie pięknie. Yeah, pięknie. No i jak Kalkstein też się nauczyłeś akcji, bo ja tak. Ciekawy, czy on się w ogóle nie martwi o swoje laboratorium, które tak pusto stoi, kiedy go nie ma. Każdy może wejść, każdy może wyjść, na przykład taki Wiedźmin użyj teleportu. On ma teraz wieżę maga, to się nie martwi. Prawdopodobnie się nie martwi. Kosz na śmieci! O, gruszki. O, zje się, nom nom. Jestem taki głodny, że wpierdolę sobie gruszkę. Hop! I od razu jeszcze jedna. Tak głodny jestem. Hop. To byłoby zbyt piękne, że gdyby głód mijał po tym, jak przygląda się postaci w RPG-ach przy jedzeniu. To byłoby naprawdę piękne. Jeden taki ogromny kotlecik w Gothicu jednym gryzem wpierdzielić i wszystko będzie dobrze, tak mi się wydaje. To od razu tutaj po drodze możemy wstąpić do klasztoru. Mieszczanin i ogrodnik, no niezła zgraja. Shield. To jest chyba 67 odcinek w sumie, prawda? Tak, chyba tak. Ołtarz Melitele, pielęgniarka, pielęgniarka, pielęgniarka. Mam nadzieję, że któraś z nich będzie miała. O. Twoje buca, co? No Shani nie możemy niestety zapytać.
Mogę w czymś pomóc?
Wybacz moją impertynencję, ale chodzi o bardzo ważną sprawę. Potrzebuję łzy dziewicy, żeby zdjąć klątwę nałożoną na pewnego człowieka.
To zaskakująca propozycja.
Pomyślałem, że możesz mi pomóc.
Cóż, pomaganie ludziom to moje powołanie. Tak się składa, że trafiłeś na odpowiednią osobę. Niech będzie. Uronię dla ciebie łzę.
Dziękuję.
Jej! I to takie łatwe było. Widzicie, <laughs> Jacka Sparrowa tutaj jeszcze nie było. I całe szczęście, że nas nie uprzedził ten stary Nie mogę się doczekać najnowszej części Piratów z Karaibów. Nie wiem, dlaczego ludzie złe. Niektórzy ludziaki mówią, że pierwsza część była dobra, a później reszta części była zjebana. Dla mnie wszystkie części były dobre. Nawet czwarta, która taką krytykę zebrała, negatywną. Mi się czwarta też bardzo podobała, szczególnie Hector Barbossa i Jack Sparrow to najlepsze postacie. I czekam, i bardzo czekam na następne części. Mam nadzieję, że niedługo będą, w 2017 roku, ale dobra. Jak wy lubicie w ogóle Piratów z Karaibów? Możecie napisać.
Tak?
Proszę, przyniosłem ci liście blekotu. Zrób z nich dla Vincenta koszulę, która przełamie klątwę.
Dziękuję, Geralt. Jeszcze dzisiaj Vincent pójdzie spać w nowej koszuli nocnej. Teraz ważny jest tylko mój ukochany.
Ciekawe, czy uda się. Jeżeli nie, to mamy jeszcze jeden plan, który możemy zrobić.
Tak?
Jak? Koszula z blekotu pomogła na likantropie?
Nie. To było straszne. Przemiana nastąpiła, jak tylko księżyc pojawił się na niebie. Vincent podarł koszulę i gdzieś uciekł.
Nie rozpaczaj, Carmen. Może inny sposób będzie bardziej skuteczny.
Tak?
Nawet noc nie minęła, a już kurde nie zadziałało, co? No dobre.
Poprosiłem znajomego o magiczny eliksir przeciw likantropii. Weź go, powinien pomóc.
Dziękuję, Wiedźminie. Jak mogę ci się odwdzięczyć?
W prosty sposób. Nie rozgłaszaj na mieście, że podjąłem się zlecenia za darmo. To by zepsuło moją reputację.
Dziękuję. Idę zanieść lekarstwo Vincentowi.
I jeszcze raz to samo, co? No to zrobimy w ten sposób, <laughs> hehehe. Ojej, to będzie zabawa, to będzie dopiero zabawa.
Tak?
Jak? Magiczny napój pomógł?
Wymieszałam go z winem i dopilnowałam, żeby Vincent wypił wszystko. Potem czuwałam nad nim, ale to w niczym nie pomogło.
Trzeba spróbować innej metody.
Tak?
Ludzie bajają, że prawdziwa miłość pomaga przemienić bestię w człowieka.
Ale przecież my się kochamy. Nawet bardzo często.
Myślę, że w tych bajaniach słowo miłość ma jednak inne znaczenie niż nocne harce.
Kiedy ja wiem, że Vincent mnie nie kocha. Czasami w gniewie nazywa mnie ostatnią kurwą.
Carmen.
Wiem, że jestem dziwką. Ale dla niego mogłabym być jak inne dziewczyny, założyć jasną sukienkę i wybrać się w święto do kaplicy. Psia krew, mogłabym się nawet nauczyć haftów.
Posłuchaj, Carmen. Vincent musi chcieć przestać być wilkołakiem.
On ciągle się waha. Jest rozdarty między mną a pracą.
Musi zdecydować, co w życiu jest ważniejsze.
Wiedźminie, proszę, idź na posterunek i porozmawiaj z nim o tym.
No to możemy jeszcze przy okazji pogadać z Vincentem. To jest chyba ostatnia część tego zadania. Musimy go jakoś przekonać, żeby... No zobaczymy. Zobaczymy, jak ta rozmowa podziała. Teraz możemy... No teraz wiemy, kim naprawdę jest. Ta rozmowa może być ciekawa, prawda? Ogólnie ten cały quest jest fajny i ciekawy. Ogólnie to całe zjawisko z Vincentem Wilkołakiem. Jest to właśnie jedno z moich ulubionych zadań w tej grze. W trzecim rozdziale pewnie moje ulubione zadanie. A ogólnie chyba moje drugie ulubione zadanie razem z... W całej grze, znaczy się razem z... Gdzie on do jasnej cholery jest? To chyba pójdę spać, co? No nie wiem, gdzie on do jasnej cholery jest. W każdym razie razem z przyjęciem Oszani, jedno z moich ulubionych zadań. Tablica ogłoszeń, powiadasz? A, drzwi do koszarów, tak. Może w koszarach będzie. Chociaż powinien być tu. Tu jesteś, hej.
Witaj.
Carmen prosiła, żebym z tobą pogadał.
Najpierw Wiedźmin detektyw, teraz Wiedźmin terapeuta.
Będę się streszczał. Carmen nie chce, żebyś był wilkołakiem.
O co ci chodzi? Przecież to nie ode mnie zależy.
Mogę odczynić klątwę, ale to ty musisz tego chcieć. Chcesz być z Carmen?
Wiedźminie,
Czy dla Carmen zrezygnujesz ze swej siły i nadludzkich możliwości?
których używam do walki ze złem.
I które kiedyś cię przerosną. Jeszcze masz wybór. Zastanów się dobrze.
Zastanowię się, Wiedźminie.
Miłość ma wielką moc, ale...
Musi być prawdziwa.
Powinienem za jakiś czas zapytać Carmen, coś jest... No dobra, no to... <laughs> Czyli w sumie teraz mogę ją zapytać. Co? <laughs> No tak. Ach, w RPG zawsze to takie zabawne jest. Jest napisane, że ja powinienem jutro przyjść, powinienem za parę dni, a tylko wejdziemy i wejdziemy i możemy już zagadać. Nawet 5 minut nie minęło, a my możemy już zagadać. No ale cóż, jak inaczej mieliby to zrobić? Gdyby zrobili to naprawdę tak, że musielibyśmy jeden cały dzień czekać, to byłoby trochę głupio, prawda? Gdybyśmy musieli tak cały czas... No to nie miałoby sensu prawie, to nie sprawiałoby żadnej przyjemności. Więc nie biorę tego za złe.
Paskudna pogoda.
Jest tylko czasem taka śmieszna sprawa z tym.
Tak?
Widziałem się z Vincentem.
Nie wiem, jak ci dziękować. Tyle szczęścia naraz. Mieliśmy poważną rozmowę. Wyznałam mu, jak bardzo go kocham.
No nareszcie.
Powiedział, że skoro tak o niego dbam i tak się staram, może warto dać szansę tej miłości. Pierwszy raz widziałam łzy w jego oczach.
Cieszę się, Carmen. Czasami proste rozwiązania są najlepsze.
To nie wszystko. Ostatnio w ogóle nie znajduję w łóżku sierści. Być może nie chcę zapeszać, być może wszystko zmierza ku dobremu.
Cieszę się. Prawdziwa miłość może czynić cuda.
No i to byłoby na tyle. Zadanie zakończone. Piękna i bestia. Vincent został uwolniony od klątwy lykantropii. Prawdopodobnie. Albo może bardziej nad tym panować, ludzie. I to by było na tyle, ludzie. W następnym odcinku możemy zabrać się znowu za fabułę główną. Ten odcinek już trwa wystarczająco długo, więc jak się wam podobało i tak dalej, co wy myślicie o tym zadaniu? Zamknij ryj, babciu. Jak dla mnie jedno z najlepszych zadań i w ogóle dobry pomysł mieli z tym zadaniem i z tym wilkołakiem. Bardzo lubię to zadanie, jedno z moich ulubionych. Do następnego odcinka, ludzie, na razie, to byłoby na tyle na dzisiaj, cześć! Na razie!